Siema. Ja nie będę teraz głośno mówił, bo pewnie wszystkich z was łeb na pi... Głowa boli. Chyba że nie boli, to mrugnijcie dwa razy. Nie będę krzyczał. Nie no, chyba nie jest z wami aż tak źle, nie? Jeśli oglądacie film, no to myślę, że jest w miarę spoko. Także co? Witam was, kochani, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Oby był lepszy. Oby był lepszy. Mam nadzieję, że nie pobalowaliście za bardzo i że pamiętacie, co się działo. Bo wiecie, najgorsze jak się we wrześniu dzieci rodzą, nie? No, mnóstwo moich znajomych ma urodziny we wrześniu. Nie wiem czemu. To na starcik w tym roku zrobimy sobie dwie przeprowadzki. Dwie przeprowadzki, jedna Afryka i jedna Azja. A co będziemy sobie żałować? Także zobaczymy sobie pająki, no, z tych gorszych pająków. To znaczy tych bardziej pasujących do mojej żony. One się dogadują. Dajcie mi znać w komentarzach, bo wiele osób mi napisało, że tego typu wstępy na tle regału są dużo lepsze niż green screen, którego nikt nie zauważa. Tak bardzo chciałem mieć green screena. Ale dajcie znać w komentarzach, co lepsze, green screen czy regały. A ja się dostosuję. Chociaż powiem wam szczerze, że na tle regałów jest mi dużo łatwiej niż dodawanie efektów, usuwanie zielonego koloru, bla bla bla. Ale czekam na wasze opinie. Pewnie zapytacie mnie, gdzie suchar. Na razie odpuszczamy trochę z sucharami. No wiecie, jeszcze nie doszedłem do końca do siebie, żeby Bóg wie jakie żarty wymyślać, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Myślę, że pewien okres bez sucharów nic nie zmieni. Przynajmniej mam taką nadzieję. Także co, zobaczcie w ogóle, jaki majstersztyk zrobiła pani D J-owa. Ja tu byłem w szoku, ja naprawdę chciałem sobie tylko zdjęcia cykać i na Facebooka wstawiać, ale mówię, no nie mogę wam pokazać wcześniej terrarium. Ale zrobiła naprawdę robotę niesamowitą. Zresztą zobaczcie sami. Ja jestem D J Arachno, a to są moje ptaszniki. Witajcie moi drodzy w nowym roku. Nowy rok, nowy film. Stwierdziliśmy, że no są pająki, które mają za ciasno. No a jeśli mają za ciasno, no to wypadałoby zrobić im przeprowadzkę. Na pierwszym miejscu pojemników, które są stanowczo za, za małe, e, znajduje się pojemnik ten, w którym jest ceratogyrus marshalli. Jest on stanowczo za duży do tego pojemnika. No i wypadałoby go przeprowadzić. Pani D J-owa stworzyła dla niego taki oto pojemniczek. Wygląda to tak. Mamy tutaj suchą tilansję, bo jak wiecie lub nie, ceratogyrus marshalli lubi suchy biotop. Także tutaj w związku z tym, że w, Włókno jest dosyć wilgotne, no ja nie będę tutaj zraszał, bo to sensu nie ma. Zastanawiam się tylko, jak go przeprowadzić, bo pająki afrykańskie powinniśmy przeprowadzać w taki sposób, aby nie miały możliwości ucieczki. E, najlepiej użyć jakiegoś pojemniczka, ale że ja nie mam żadnego pojemniczka, który mi się zmieści w tym pojemniku, no niestety trzeba będzie próbować go przegonić. Nie wiem, jak mi się to uda. Zobaczcie go. Widać? On jest naprawdę, naprawdę duży. Eee, I teraz jak go przeprowadzić tak najmniej inwazyjnie? Znaczy najmniej inwazyjnie, no żeby nie dać mu możliwości do ucieczki. Myślę, że możemy go sobie położyć w ten sposób. O, będzie to działać, czy nie będzie to działać? Jakbym sobie go przykrył tutaj, w ten sposób. Co? Przejdzie to? Jak myślisz?
Może i przejdzie.
Może i przejdzie. No to próbujemy w ten sposób. No. No możesz wyjść, stary, tak, rozprostuj to odnóża. Ja sobie, słuchajcie, wstanę, bo za wiele to ja nie widzę. A najlepsze to jest to, że on poszedł w idealnym kierunku. I po sprawie. <laughs> Ale on jest wariat. Chciałbym wam go pokazać, tylko nie chciałbym... Aha, on nam wszedł tam. Ojejku, jejku. Teraz masz tyle miejsca, że szajby dostaniesz, kolego. Dobra. Aha. <laughs> Standardowo. W momencie, kiedy ja wam chcę pokazać pająka, to on już jest gotowy do wystrzelenia. Tak się prezentuje nasz ceratogyrus marshalli, który chce mi wystrzelić przez ten róg. <laughs> Ja postaram się go, kurczę, tutaj ustawić tak, żeby mógł, żebyśmy mogli mu zrobić ewentualne makro. Bo sobie...
Może po prostu daj mu jeść.
Mm, no dobra, możemy spróbować dać mu jeść. Chociaż wątpię, żeby on był zainteresowany takim kraczankiem. Siup. No nie, zobaczcie. On już tutaj do samej góry. <laughs> Kurczę, się chce wcisnąć, widzicie to? Ej, mas...
Może już się wcisnął.
Ale kurde, jak on się tam wcisnął? <laughs> Od tej strony możecie zobaczyć. Ej, zobaczcie, jak fajnie widać podwozie. Ej, no dla mnie to to jest samiec. Ej, ale czemu on się tutaj tak wcisnął?
Może się przestraszył.
Ej. Ej. <laughs> Kurde, no zobaczcie, no. Co za pająk, jego szturcha. <laughs> A on nic. No weź się. Ja ci chciałem makro zrobić. Ej, no on nie reaguje. Ej, dziwny on jest. Ej, naprawdę jest bardzo dziwny. To może spróbuję od tej strony go szturchnąć. Bo ja ci chciałem makro zrobić.
No serio, serio, proszę cię, wyjdź stamtąd. No i ekstra. <laughs> Tylko teraz pytanie, czy nam się to uda. Aha. Ja tylko dotykam pojemnika, a on lata jak nienormalny. <laughs> Słuchajcie, no niestety, jak widać na załączonym obrazku, on sobie upodobał ten róg. <laughs> I co mogę powiedzieć? No, tyle mieliśmy z makro, jeśli chodzi o ceratogyrus marshalli. No, najważniejsze, że pająki z nami współpracują. To jest najważniejsze. Ale tutaj mamy do czynienia z ewidentnym samcem. Czekajcie, ja się przyjrzę. No jak dla mnie to tutaj mamy ewidentnego samczora. No. Także kolejny samiec wygląda na to, że w kolekcji. Dwa marszali i dwa samce. No po prostu rewelacja. Także nie zapomnijmy o przeklejeniu naklejeczki. Ale w końcu się doczekał, nie? Pojemnika. <laughs> Ciach. Naklejeczka wylądowała. No zostawimy go w spokoju, bo no wcisnął się okrutnie. Fajny jest. O. Ci, co nie wiedzą, Ceratogyrus marshalli jest jednym z tych niewielu pająków, które posiadają em, róg na karapaksie. No ale ch- mimo chęci chciałbym go wam pokazać, a jak widać, no ciężka sprawa, bo on tam się wpakował i... Ostatnia próba. Obiecuję, że więcej już go nie będę męczył. No nie. Nie chcę wyjść. Dobra. Nie będę go męczył, bo to nie o to w tym chodzi, żebym ja męczył zwierzaki, nie? Także <laughs> on niech sobie dochodzi do siebie. Jakaś trauma czy coś? Ja wiem, on się po prostu przyzwyczaił do ciasnych pomieszczeń.
No właśnie.
<laughs> Czyli taka, takie przeciwieństwo klaustrofobii. On się... Jak się nazywa choroba, że boisz się otwartych przestrzeni? Na bank jest taka fobia. Jeśli jest fobia dotykania przedmiotów, no to na pewno jest też fobia na otwarte przestrzenie, nie? No, ale tutaj ewidentna depresja. <laughs> Trzeba mu jakąś konsultację lekarską załatwić.
Ale tylko przez telefon.
No ta, tylko przez telefon, to sobie nie pogadają. <laughs> Dobra, zostawiamy naszego marszali. Wybaczcie mi, że nie ma makro, ale nie wszystko stracone. Możemy zrobić makro tamtego.
No możemy.
Poddajcie mi chwilę. Jak już mówiłem, nie wszystko stracone, gdyż mamy jeszcze jednego samca marszali, który jest w tym pojemniku. I ja mu sobie tutaj pozwolę wrzucić turka. Uwaga. Ciach. I teraz możemy przepiąć się na obiektyw makro. Dobra, to jesteśmy na obiektywie makro. I prezentuje on się naprawdę fajnie. Zastanawia mnie tylko brak tego rogu, słuchajcie.
Bo u tamtego marshalli ten róg jest o wiele lepiej widoczny niż u tego. A może to nie jest marshalli po prostu? Powiedzcie mi, kochani, co wy o tym myślicie? Czemu jest taka różnica, jeśli chodzi o róg? Czy po prostu ktoś nam sprzedał wałka? Bo ja nie pamiętam, jak to, jak to szło z tymi rogami. Bo ja wiem, że niektóre, niektóre ceratogyrusy mają mniejsze te rogi, a niektóre mają większe. Ale teraz nie pamiętam, za Chiny. Muszę usiąść i poczytać. No i chyba że wy wiecie, no to oczywiście czekam na info w komentarzach. Ale prezentuje się rewelacyjnie. No mega jest. Tak wyglądają łapki u naszego ceratogyrus marshalli. Chyba marshalli. Mówię, coś mi z tymi rogami tutaj nie pasuje. Nie do końca jestem pewien, jak to, jak to powinno być. Ale myślę, że wygląda całkiem zacnie. Także widzicie, nie wszystko stracone. Pająka można po- pokazać, jeśli mamy innego. <laughs> Bo tamten niestety, no niereformowalny, no. Czyli to jest jeden z tych. Kolejnym pająkiem, który bardzo prosi się o przeprowadzkę i ma strasznie ohydny pojemnik, jest nasza wariatka, czyli Omothymus violaceopes. Mam nadzieję, że wariatka. Właśnie, a to z karmieniem też działa tak samo jak z zachowaniem pająka, że jeśli jest wariatka, to samica, a jeśli wariat, to samiec? Przemo, daj mi znać, jeśli to oglądasz. I słuchajcie, pani D J-owa zrobiła już terrarium, ale jak, jak ja wam to pokażę, to po prostu zejdziecie, nie? Na bank zejdziecie. Ja sobie najpierw to otworzę, a teraz wam pokażę, co zrobiła pani D J-owa. Zobaczcie, jaki to jest majstersztyk. Ej, naprawdę myślę, że to jest jedno z lepszych terrarium, jakie wykonała pani D J-owa w swojej karierze. Serio, serio, tak mi się wydaje. Ocencie sami. Ta roślinka z lewej to jest zielistka, a ta roślinka z prawej, no chyba nikomu nie muszę mówić, co to jest. To jest trzykrotka. I prezentuje się to po prostu nieziemsko. Mi się strasznie to podoba, a najlepsze jest to, że od tyłu możemy sobie podglądać naszego pająka. Więc no mega, nie? Ogólnie mega setupi-, setupik i tutaj wyląduje nasz Omothymus violaceopes. Dobra, bierzmy się za robotę. Tylko jak to zrobić? Przy takich pająkach serio musicie, kochani, uważać, bo nigdy nie wiadomo, czego się po, po takim pająku spodziewać. I nie wiem za bardzo, jak ją wygonić. Muszę sobie pomóc latareczką i przyświecić, gdzie ona się w ogóle znajduje. Aha, ona jest tutaj. Nie wiem, czy mi sięgnie ten szpikulec. No i jest problem. Jest problem, bo nie mam jak jej wygonić, słuchajcie, z tej tuby. I ona nie chce z tej tuby mi wyjść. A to bardzo Niedobrze. No i mamy tutaj kolejną delikwentkę, która po prostu nie ma ochoty ze mną współpracować, co mnie bardzo nie cieszy. No i mamy dziada. Mamy dziada. Powiem wam, że jest większa niż mi się wydawało. Tylko teraz pytanie, <laughs> jak wyciągnąć kaczkapa, żeby mi nie uciekła?
Ale jak ona wielka.
No jest duża, to trzeba jej przyznać, że jest ogromna. Mamy ją. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że to było najdłuższe wyganianie pająka z nory w moim życiu, nie? Serio, serio. Ale prezentuje się nieziemsko. Tylko kurczę, zastanawiam się, czy to samiec, czy samica. I ciężko stwierdzić, bo jest jeszcze troszeczkę za mały, ale, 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 nie wiem, czy widać, czy nie widać. Słabo widać przez kubek, no niestety. Ale przebijają się takie właśnie niebieskie, to znaczy niebieskie, no takie już ciemniejsze od nóża. A jak wiemy lub nie, u Omothymus violaceopes jest widoczny gołym okiem dymorfizm płciowy, gdyż samice mają właśnie granatowe, wręcz niebieskie odnóża. I co, zerkniemy na podwozie? Ej, chyba samiczka.
Właśnie tak miałam powiedzieć.
Chyba samiczka, wiecie co? Przepniemy się na obiektyw makro i zobaczymy, czy uda nam się uchwycić, co?
Okej.
Spróbujemy? Dobra. No i co o tym myślicie? No jak dla mnie, to tutaj ewidentna szparka nam się wyłania. No dla mnie to tutaj, słuchajcie, jest ewidentna szparka. Jeszcze spró- spróbujemy od tej strony. No jak nic, słuchajcie, tam jest szparka. Także to jest samiczka. Zobaczcie, jak fajnie wychodzi granatowy kolor. Także tutaj mamy ewidentną samiczkę. No przez plastik myślę, to jest maks, co możemy osiągnąć, ale jak dla mnie ewidentnie wychodzi granatowy kolor z tych odnóży. Także będziemy mieli do czynienia z samiczką. A jeszcze jak ją nakarmimy, to wtedy się upewnimy, czy zjadła, czy zjadł, nie? Przemo stary, powiem ci, że twój pomysł na seksowanie pająków przejdzie po prostu do historii. <laughs> Dobra, myślę, że to na razie tyle, jeśli chodzi o makro. Eee, I co, przechodzimy na zwykły obiektyw i przeprowadzamy ją do jej nowego pojemnika. Puh, terrarium. Widzisz? Cały czas w plastikach, w plastikach i już się przyzwyczaiłem, że mówimy pojemniki, a nie terraria. No to teraz tak. Trzeba ją przeprowadzić do tego oto terrarium. Słuchajcie, ja wiem, że teraz na filmie widać, a bo to jest spokojny pająk, ona się nie stawia i w ogóle Omothymus violaceopes jest wbrew pozorom bardzo narwanym i agresywnym pająkiem. A to, że ona jest teraz spokojna, Po prostu bardzo mnie cieszy. Ale pamiętajcie, nigdy nie wiecie, jak się zachowa pająk, także trzeba zawsze robić tak, aby było bezpiecznie dla was i dla waszych domowników. Także ja zrobię to w ten sposób, że wsadzę sobie ten pojemnik do środka i przez szczelinę w terrarium przepchnę ją, tak?
Mhm.
Tak zrobię?
Mhm.
No i super. To tak robimy. Robimy ciach, robimy ciach i w ten sposób jesteśmy zabezpieczeni, że pająk nam nie czmychnie. No chyba że pająk nie będzie współpracował, to ten pomysł jest strasznie głupi, nie? Oho, Wiola chyba sama wyjdzie. Albo jednak nie. A jednak wyjdzie sama. Albo i jednak nie. <laughs>
No, to jest akurat bardzo rozsądne.
Nie róbcie tego w domu. <laughs> No idź, Wiolka, no. O, no i jest super. Ciach, ciach. I Wiolka już wyczaiła, że tam się może schronić. Jednak jeszcze chyba pozwiedza. <laughs> Ale już jest fajna. Naprawdę już jest fajna. <laughs> Oho, teraz będzie zwiedzanie, teraz będzie łaziła i zwiedzała. Ale teraz fajnie po, te, ten niebieski wychodzi. Widać, ekstra wychodzi ten niebieski. No i Wiola nam ucieka. Ostrość łap. O, i teraz widać właśnie ten niebieski, taki granatowy, fioletowy kolor, który wychodzi od spodu odnóży. Ekstra to wygląda. Ja jestem po prostu zakochany w tych pająkach, jeśli chodzi o ich ubarwienie. Szkoda tylko, że są tak silnie jadowite, bo człowiek chętnie by się z nimi poprzytulał, nie? Czy to tylko ja mam takie jakieś dziwne zboczenie? <laughs> Ty to tak szkło zaparowało tu przy otworze?
Tak.
Zwróćcie uwagę, jaka dziwna akcja. Widzicie otwór gębowy? I w tym miejscu terrarium zaparowało. Ale dziwnie. O, widzicie, teraz przeszło dalej. I mamy otwór gębowy i też zaczyna parować. Ale numer. Tutaj jest to miejsce, gdzie zaparowało. I tutaj też zaczyna parować, ale jaja. Fajnie to wygląda. Ej, ale ten niebieski kolor fajnie wychodzi teraz. Podoba mi się to. Serio, serio. Ten niebieski kolor nawet i pod spodem na odwłoku wychodzi. Ekstra. Fajnie to wygląda. Tutaj jeszcze kawałek odwłoka widzimy. Ja w ogóle to chciałbym ją jeszcze przegonić. O, i teraz możemy sobie jeszcze Wiolę obejrzeć od przodu. Ej, fajna ona jest. Już się nie mogę doczekać, aż przyjdzie kolejne wylinki. Wiecie, co wam powiem? Powiem wam, że przez to terrarium tak fajnie widać, że pokuszę się o to, żeby wpiąć jeszcze na sekundę obiektyw makro. I zobaczymy, co nam jeszcze z tego wyjdzie. Ale powiem wam szczerze, że i tak wygląda to nieziemsko.
No jak się ustawia. <laughs>
No modelka, zobaczcie, no ewidentna modelka. Bardzo też mi się podobają te paski na odwłoku. Te paseczki na odwłoku, taka choineczka, fajnie. Strzałki takie ma zrobione, <laughs> ale numer. No i tutaj dla fanów stópek. Stópki Violetty. I ostatnie ujęcie, najbliższe, jakie uda się zrobić na haczyki na nóżce. I to by było na tyle, moi drodzy. Także mam nadzieję, moi kochani, że zbliżenia Wioli wam się podobały, zbliżenia Ceratogyrusa marshalli i że pierwszy noworoczny film był całkiem spoko. Także wracamy do normalnego obiektywu. No zapomniałbym. Zapomniałbym znowu o naklejeczce. Ale u mnie to już taka norma. Ciach. Naklejka przeklejona. Także przeprowadziliśmy dzisiaj Azję, przeprowadziliśmy Afrykę, czyli oba pająki, jak już wiecie z mojego filmu lub nie, ze Starego Świata. Uważam, że terrarium pani D J-owej jest po prostu mega. Bardzo mi się podoba i jestem wręcz zachwycony tym, co ona tutaj zrobiła. Także co, moi drodzy, jeśli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie o łapce w górę. Nie zapomnijcie również zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć dzwoneczek, aby nie pominąć nowych filmów. Jeśli chcecie wesprzeć nas, zapraszamy do strony Patreon, tak samo jak do wsparcia YouTube'a. Pamiętajcie, że nasi wspierający mają dostęp do specjalnych, zakulisowych odcinków. Jeśli chcecie wesprzeć nas jednorazowo, jest również strona PayPal, do której link macie w opisie filmu. A my widzimy się już w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Hej! Nagrane? O Jezus, to dobrze. Ja się potrzebuję czegoś napić.